Dzień dobry wieczór nasi widzowie.
Dzień dobry, kochani. Wyciągam specjalnie rosołek swój. Dam go do mikrofali, bo będę próbować ten.
A je się tak wrzuca?
No zaraz poczytam, pierw muszę przygrzać rosół.
Aha.
Jedni piszą, że smaczny, drudzy piszą, że niesmaczny, że paskudny.
Paskudny. No.
Czy ciekawe, czy mi to cukier podniesie? Powiem wam, że jeżeli tu jest cukry zero i węglowodany zero, więc on nie powinien w ogóle cukru podnieść. Białko. Tłuszcz też jest zero.
Mhm.
Więc moim zdaniem nie powinien w ogóle e, ten podnieść mi cukru. No zobaczymy. Ale to i tak powiem wam dopiero jutro, bo e, cukier mierzy się dwie godziny po jedzeniu.
Mhm.
A że ja mam czujnik, także ja będę wiedziała, jaki mam teraz cukier i jaki będę...
No.
Ale e, i powiem wam, że tutaj jestem trochę w kropce, bo nie wiem, jak mam sobie insulinę przeliczyć.
Mhm.
Bo nie ma węglowodanów.
No to może lepiej nie jedz tego dzisiaj.
Ale ja trochę spróbuję.
Aha, no, tylko spróbujesz.
Tak. Bo y, insulinę się przelicza na węglowodany, a to węglowodany jest zero.
No. Bo Ewa pyta, jak z tym cukrem po tym? No, będziemy badać.
No, no, tak.
Zapiszemy, nie wiem jak to, po godzinie, po dwóch.
No ja mój czujnik co trzy minuty mi mierzy cukier także.
No, no to tak.
Ja mam czujnik, który mierzy co trzy minuty mi cukier. O, tutaj o jest, o.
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 O tych kapsułkach, co kupiła Becia do prania, też powiemy, jak je będzie używać.
Y, y, prać jeszcze nie prałam.
No.
Myłam naczynia w kapsułkach tych. I powiem wam, że... E, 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 czekaj, ten... E, pra, e, Boże. E, no, naczynia były czyste, jedynie pokrywka była brudna, ale y, tą pokrywkę mogłam źle postawić, że wiesz, nie, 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 nie domyła się.
Mhm.
Ale zobaczę je jeszcze dzisiaj, bo dzisiaj albo jutro znów będę nastawiać.
Mhm.
Ty patrz, to jest jeszcze w takim czymś.
Mhm. Podwójny worek.
Tak. Także zobaczymy. Pierw spróbujemy coś, co jest na pewno dobre.
Mhm.
Patrzcie, dzisiaj robiłam omlecika. Pyszny omlecik, już jest ten, już wystygł. Nie ma żadnego zakalca, nic, nie wiem, czy to widać.
Mhm.
Mm. Jest, powiem wam, że był lepszy pół godziny temu.
Ja już wcześniej oskubałem.
No. Dlaczego? Bo był ciepły.
Mhm.
Mm.
Ale na śniadanie?
Tak. Tylko musicie dać dość dużo cukru, bo ja nie daję cukru do omletu.
Mhm.
Bo on się wtedy, mm, widzicie, on się wtedy nie pali. A jak dacie dużo cukru, to on się robi po prostu, się pali wam, a w środku jest mm, surowy. Szybkie, a lepiej właśnie polać sobie miodem, czy cukrem pudrem, czy dżemem. Wspaniała, e, szybka wersja, bardzo fajna, smaczne, nie jest zbite. Zresztą to widać, bo tutaj są o powietrze, widzicie? Także jest bardzo fajny. Nie jest zbity, nie jest tłusty. Mm, smaczny, naprawdę smaczny.
Mhm.
Co nie? Tylko no, trzeba dać ym, cukru pudru. A to jeszcze musisz.
To może jeszcze.
Bardzo smaczny, naprawdę. Na, na, na pewno będzie gościł u nas y, częściej na, na stołach. Y,
Ale można też zrobić bez jabłek, nie? Z warzywkami.
może z warzywkami? Można by było, wiesz?
Taki omlet z warzyw na... Nie na słodko, tylko jak to się mówi, na, na wytrawnie.
Na wytrawnie.
I wiesz, że byłoby dobre, będziesz musiała zrobić.
Mhm.
Papryka, pomidor.
Mhm. Może być szpinak też.
Może być szpinak, ale według mnie z papryką i z pomidorem byłby najlepszy.
Bo ja lubię szpinak.
I cebulka. Nie? Czosnek.
Artek! Nie wszyscy lubią czosnek, ty! Ty byś do wszystkiego czosnek dokładał.
No ale można zrobić z papryką. Bo ja lubię czosnek.
Naprawdę jest pyszny. Także bardzo szybko, jeżeli nie macie czegoś słodkiego, czy na śniadanko, zrobić sobie do tego kawka uczta królewska.
O, taką paprykę.
Dobra, czekaj.
No, a Bartusia miseczka jest kupiona gdzie? W Tedim.
Wtedy, tak. Ona, ona jest wyższa, bo on musi tak wysoko jeść.
On musi jeść wysoko, bo on ma problemy z przełykaniem.
Czekaj, wiesz co?
Od małego.
Czy od kolan?
Od kola.
<laughs>
Becia jak coś powie, to...
Czekaj. Miseczka. Nie wiem, czy ten makaron trzeba jakoś...
No tam pisze chyba wszystko.
Czekaj. Prze... Trzeba przepłukać.
Na sitku?
Opcjonalnie pisze, ale wiesz co, może ja go przepłukam. Przepłukamy mata- makaron. Ja, ja, my powiemy szczerze, czy to smakuje, czy nie. Jedna pani napis, napisała, że mamy, jak kupujemy, mamy nie mówić cen, tak, że jest tanio, bo wtedy podnoszą ceny.
Mhm. Ja mam inne zdanie.
Ja też, proszę panią, nasz kanał nie ma milionowych zasięgów, żeby ktoś patrzył, co Becia z Arturem mówią w kuchni.
To te kanały milionowe, to tak, co mają wyświetlanie po milion, dwa miliony za film.
No te, co mają po sto tysięcy na filmach teraz, no.
Nawet tak, no. Ale nie my. Czekaj, jak pachnie? Powiem wam, że właśnie wącham.
No.
Patrz, tu w ogóle nie pachnie.
No, bo tak miało być.
Ktoś pisał, że...
Ktoś mówił, że ma posmak rybi.
Ja tu ryby, no, ale tu ka każdy ma...
To zobaczymy w smaku.
Tak. Dobra, ja specjalnie, wiesz co? Tutaj kręcisz?
No kręcisz, kręcisz.
No to kręć tu.
Ja zawsze kręcę.
Czekaj, tu położę na tym. Ja specjalnie wodę, wiesz, zagotowałam.
Ja cały czas się uczę kręcić. Ja już wiedziałem, jak byłem mały, że będę kręcił kiedyś.
Tak?
No. No i taką wodą z czajnika.
No ja ją wcześniej zagotowałam, także ona jest taka ciepła.
No, zobaczymy, że była neutralna. Całkowicie. Dobra.
Tak, czekaj jeszcze.
I ktoś pisał, że glutowaty jest, co nie?
No zobaczymy!
A ja lubię takie rzeczy.
Słuchajcie, bo ktoś mówi, po co kupiliśmy tyle, jak nam nie będzie smakował. Jak nam nie będzie smakował, to jest jadłodzielnia, zawieziemy tam, może znajdzie się ktoś, komu będzie smakował.
A Artek jest taki, że on zje wszystko.
Nie, tam. Także, także.
Bo lubi. Bo ja wszystko lubię.
Tak, dodasz sobie czosnek i będzie dobrze.
O, <laughs> czosneczek podstawa. Ty wiesz, że to nie jest głupi pomysł.
Czekaj.
Jeszcze go sprawdzę z jajkami.
Czekaj. Co?
No makaron, a czemu nie?
Ten makaron?
O, jest już ona. Jest, pospała.
Troszkę spróbujemy. O, tyle.
Mhm. Spróbujemy najpierw sam.
O.
Jedną kluskę mi daj. Palcem weź do buzi mi daj.
Spróbuj. Jak to smakuje samo? Czekaj, jeszcze makaron, bo ja lubię, jak jest rosół taki fest gorący. Boże. Tak.
Nie ma posmaku rybiego.
Ten, może, może to też zależy od firmy.
Mhm.
Ja też wam powiem.
Smakuje jak japońskie makarony. Taki jest gumowaty.
Jak ten u, u, udon, udon, czy jakoś tak.
No, mi podpowiada.
Nawet ten udon chyba smakuje gorzej.
Co nie? Nie jest zły. Może nie ma zbyt ciekawego w ogóle smaku, ale jest fajna konsystencja.
Mhm. Nie wiem, no mi, opo- mi odpowiada.
O, mi też odpowiada. Do rosołu?
Ty, ale, ale fakt faktem, że smaku nie ma. Tu trzeba dać... Czekaj, co tu jeszcze piszę?
Aż jestem ciekawa, jeżeli nie będzie mi podnosił cukru, mm, to ja jestem za... Tak, kochana, po... poczekaj chwileczkę, poczekaj. Także to, to nie jest tak.
Mi odpowiada. Każdy ma swój gust. A i proszę mi się nie kłócić na kanale.
Tak?
No.
Kłócą się panie? Kłócą?
Panie się kłócą.
No to, to jak się troszkę pokłócą, byle by się nie wyzywały.
No, byle... To byśmy nawet nie udostępnili, jakby się wyzywały.
Nie ma, nie ma co się... Ale czasami człowiek nie zauważy, bo tyle jest komentarzy i pójdzie jakiś komentarz.
No, pójdzie, puszczę.
A ten, jak to się nazywa, coś miałam mówić. Mm. E, nie. Ale no przecież muszę coś mówić, że jeżeli ja uważam, że coś jest w stanie, no to jak mam to powiedzieć?
No.
Na ucho wam?
No, papryka poszła dla Fruzi.
Nie, marcheweczkę jej dałam.
A marcheweczkę pokroiłaś?
Ale co ty, ona chyba nie wzięła marchewki.
Nie, coś wzięła i uciekła, o. Zobacz, coś tam je. Halo? Halo, halo? Coś tam je.
Dobra.
Ciemno tu. A, i tam Bartusia widać. Cicho.
Rosół już. A tylko jak jeżeli on nie ma smaku, to podejrzewam, że do rosołu by, e, rosół musi być naprawdę e, taki, wiesz, intensywny w smaku.
Mhm.
Także zaraz zobaczymy. Mój rosół, o.
Mm, tą łyżeczką to będziesz lać i lać.
No ale nie chcę tak, bo inaczej zaraz rozleję. O, widzicie, dlatego ja mam takie pojemniczki. Wyciągłam, rozmroziłam sobie rosół. Mam marcheweczkę. A ta pani, co prosiła, żeby jej kupić, jeszcze nie ma jeszcze u nas w Kauflandzie.
No nie ma na razie.
Trzeba, trzeba po prostu sprawdzać w gazetce. Za tymi pojemniczkami.
My będziemy pilnować.
Tak. To pani powiemy, jeżeli nie, no to jakoś tam to zorganizujemy. Czekaj.
Muszę poczekać, aż przejdzie troszkę.
Tak, może to właśnie trzeba trochę poczekać. I ja na przykład Maggi używam tylko do rosołu. Do żadnej innej zupy Maggi mi nie smakuje, a rosół, jak nie ma Maggi, to ja po prostu nie jem. Tak, czekaj, teraz zobaczymy. Jak smakuje z rosołkiem. Trochę twardawy ten makaron, wiesz?
Fajny.
Mm.
Trochę pieprzu. Tak jak ja zawsze.
Nie, moim zdaniem nie jest zły.
Mhm.
Tylko że... No.
Za chwilę się połączę, najpierw ja spróbuję.
Dobra.
Nie wiem jak wy, ale mi bardzo smakuje, chociaż ja rzadko jem rosół.
Tak, ale widzieliśmy ten.
Mhm.
A jeszcze, jeszcze jutro albo pojutrze spróbuję.
Inny.
Tak, bo mam, wszystkie są e, e, po prostu inne, nie wiem, czy to będą smaki.
Smaki będą te same, tylko że inaczej zrobione.
Tak? No to nie wiem.
Tak myślę.
Nie wiem.
Ja to bym do tego sobie dodał pieprzu.
Pieprzu i Maggi trochę.
No, jest, mi smakuje i to bardzo.
Ale ja też mam intensywny e, rosół, bo ja daję dużo warzyw, dużo mięsa.
Mhm. No nie z jednego skrzydełka czy dwóch, no.
Nie, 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 bo to, to dla mnie to nie jest rosół. Musi być...
Ja powiem wam, że jak ja jem rosół rzadko, będę jadł. Nawet z pomidorówką. O.
Powiem tak. Jeżeli ten makaron nie będzie mi podnosił cukru, to będę go używać, bo jeżeli będzie mi podnosił cukier tak jak zwykły makaron, no to, to jest bez sensu go po prostu używanie.
To będziemy go używać. To bez sensu, no.
Ale e, zobaczymy. Także jeszcze tutaj mam, to się schowa do lodówki, jutro zjemy, bo mam jeszcze rosół zamrożony.
Mhm.
Także się zje z rosołkiem.
Dla mnie jest bardzo dobre.
No mi smakuje, mi też.
Mi też.
Jeszcze jutro czy pojutrze spróbujemy z tym rosołkiem.
A mnie przekonać do rosołu ciężko.
Tak, ciebie ciężko, bo ty nie lubisz rosołu, ja lubię.
Nie, ale mi bardzo smakuje.
Ty pomi- ja muszę tobie pomidorówkę robić.
No.
I to najlepiej z ryżem.
Z ryżem.
A ja lubię pomidorówkę z makaronem.
No, także dzisiaj macie taki filmik.
Bardzo dziękujemy Wam za opinię.
Mhm.
E, tu, te tutaj. No i nie wiem, no i piszcie, czy, czy faktycznie, i co wy o tym myślicie, czy, czy, czy to, że ja mówię, że coś jest tańszego, że coś polecam, to faktycznie to później drożeje, bo mi się zdaje, że raczej nie, ja nie mam takiego wpływu, aż takiej władzy to ja nie mam. To oczywiście pe- pewnie bym bardzo chciała, ale to, to, to raczej, raczej nie, to nie ma ja. No, będzie raczej takiej władzy nie ma.
No, także...
Po prostu chyba to zbieg okoliczności.
No, także dziękujemy za wszystko.
Tak.
Łapki, subskrypcje, komentarze, dzwoneczki. Majunia też dziękuję.
I tu jeszcze, wiesz co, dużo natki pietruszki.
O, i natki pietruszki dla mnie wyśmienite.
Mhm.
Także żegnamy się z wami.
Do zobaczenia, pa pa.
Do zobaczenia. Pa, pa.